Czekajcie!
Zerkniesz, czy nie idą?
Dobra.
Jedyny minus wyjścia na prostą to... To znaczna utrata kondycji, co nie?
Jakoś zdążyliśmy. Nie wszyscy mieli tyle szczęścia.
Nie daliby rady mnie załatwić. Poza tym czekali, aż ich szef zrobi to osobiście.
Masz gdzie się ukryć?
Tak. Jak jeszcze raz się zjawią, będę gotowy. Przekaż kumplowi podziękowania za pomoc. Do zobaczenia, pająku.
Rozdzielili się. My też powinniśmy.
Tak. Hej, dobra robota.
Serio? Myślałem, że tylko wszystko partole.
No tak, ale lepiej się nie dało.
Co ty? Czekaj! Ech, sorry. Nie do końca ogarniam, jak to działa.
Fajny wzór.
Jaki wzór?
To ty nie...
Heh? <laughs> Na to wygląda. Ale czad! Naprawdę jesteśmy spider-ziomami. <laughs> Chyba wrócę do laboratorium. Może doktor Connors się pojawił.
Słusznie. Odezwę się później. Niesamowite.
Oj, mamo! Oby tylko nie chodziło znowu o jakiegoś robala! Najpierw zadzwonię do Pita.
Hej, Miles!
Hej, stary! Co z tobą? Nie potrzebujesz pomocy?
Właściwie to nie! Udało nam się uratować Tombstone'a, zanim Kraven zdołał go dorwać.
Nam?
O, tak w dużym skrócie, mój kumpel Harry ma jakiś super kostium. Skopał w nim wiele tyłków. Na pewno pomoże nam z tymi łowcami, sam zobaczysz.
Czekaj! Czyli jest jednym z nas?
Tak jakby wszystko dzieje się szybko, ale oddzwonię. Muszę kończyć.
Cały Pete. Ciągle to samo. Dobra, to lepiej sprawdzę, co u mamy.
Świetne miejsce, żeby się przebrać.
To dużo znaczy dla społeczności. Bardzo dziękuję za wsparcie. Dobrze. Pozdrawiam. Miles.
Hejka.
Ach, chodź, usiądź. <laughs> Chciałam porozmawiać. Co u ciebie słychać? Wszystko gra?
Mm, spoko. Wszystko git. Dobra. Po prostu sporo się dzieje. Jest masa roboty w mieście. Martwię się podaniem na studia. Pete ma sporo na głowie. A Lee... Lee wciąż tam jest. Nie męczy cię to?
Oczywiście, że męczy. Ale chcę, żeby tej społeczności żyło się lepiej. Muszę zapomnieć o wszystkim, co mi nie służy. Skupić się na przyszłości, a nie przeszłości. Rozumiesz, o co mi chodzi?
Tak. Ale Lee? Nie mogę mu odpuścić.
Angela, oddzwonię do ciebie. Jak możesz być zamknięta? Masz klucz. O, nie, rozumiem, że to pilne. A, wykonam kilka telefonów. Dobra.
Mamo, może pójdę i...
Nie mówiłeś przed chwilą, jak jesteś zajęty?
Tak, ale zawsze mam czas dla swoich. Dobra, mamo, dokąd mam iść?
Centrum Kultury Harlemu, róg sto szesnastej i konwent. To moja przyjaciółka Angela. Jest kustoszką i chce oprowadzić potencjalnego darczyńcę, ale system bezpieczeństwa ją odciął.
Ups, niezręcznie!
Angela zdobyła eksponaty na nową wystawę muzyczną, ale finansowanie przepadło. Jeśli ten darczyńca nie pokryje kosztów, muzeum czeka zamknięcie.
Postaram się jej pomóc.
Dobrze wiecie, że chciałbym zachować dziedzictwo muzyczne tej społeczności. Ale jak mogę przekazać eksponaty muzeum, w którym zabezpieczenia nie działają?
Darren, rozumiem twoje obawy, ale zapewniam, że to muzeum będzie...
Spider-Man?
O! Dzięki Bogu! System nas odciął i zupełnie na nic nie reaguje.
Może uda mi się to sprawdzić.
Muszę znaleźć panel kontrolny. No i jest, panel kontrolny. Przekaźniki są przeciążone. Muszę dostać się jakoś do środka. Załatajmy to. Ktoś musi pomóc Angeli. Chyba doszło do jakiegoś skoku napięcia. A to kto?
Alarm się nie uruchomi. M P wywaliło cały system. Jesteś.
Więc to dlatego Angela nie mogła wejść. Muszę zresetować system, żeby się tam dostać i ich powstrzymać. Hmm, nie najgorzej. Naprawa zajmie chwilkę. Ups. Najpierw muszę naprawić przekaźnik bezpieczeństwa. Jest! Ale system wciąż leży. Muszę znaleźć pozostałe skrzynki.
Hej, Miles. Sprawdziłem we wszystkich domach Fist. Nikt nie widział Martina Lee.
Dzięki. Że też pozwoliłem mu uciec, skoro mogłem... No wiesz.
Co mogłeś?
Upewnić się, że nikogo nie skrzywdzi.
No tak. Ale bez obaw, szukam dalej.
Podążaj za przewodami. Chyba trzymają tu coś cennego. Ci goście to zawodowcy. Pora to uruchomić. Nieźle, ale system wciąż leży. Pewnie jest tego więcej.
Saksofon i bęben są już w aucie, tak?
Tak, ale mamy czas. I sporo miejsca w autach.
Muszę ich ominąć, nie dając się zauważyć. A może by tak zmyłka w tonacji C?
Zastrzel tego robota! To robopająk! Zastrzel go!
Nieźle. Ale system wciąż leży. Pewnie jest tego więcej.
Saksofon i bęben są już w aucie, tak?
Tak, ale...
Muszę ich ominąć, nie dając się zauważyć. A może by tak zmyłka w tonacji C?
Co to było?
Muszę uważać, żeby nie rzucać się tu w oczy.
Weź się w garść, stary. Tylko mi tu nie pękaj. Dasz radę.
Kolejny szyb nad tym gościem.
Co tam? Ej, Jack, lepiej, żebyś to był ty.
Miles, wszystko dobrze?
Wystąpił mały problem, ale radzę sobie.
Skoro tam jesteś, sprawdź kilka instrumentów. Przygotujesz się do studiów.
Mamo, ja idę w technologię. Będę korzystał z komputera.
Muzyka zaczyna się od człowieka, jego instrumentu i duszy. Kiedy miksujesz lub samplujesz, musisz się wsłuchać i wydobyć tę duszę. Komputery tego nie potrafią.
Wiesz, że mówisz teraz jak staruszka.
Ale mądra staruszka.
<laughs> Ale super. Okej. Sygnał jest silniejszy. Został jeszcze jeden przekaźnik do uruchomienia. O, w mordę. Muszę się przedostać na drugą stronę.
Ile mamy? To na czymś gra. Ktoś się tu rozbija? Kto to?
Muszę włączyć ostatni przekaźnik i pójść do strefy załadunku. Nie pozwolę, żeby uszło im to na sucho.
Koniec! Zrywam się!
Dobra robota, Spider-Bocie. Teraz moja kolej.
Spidermanie, drzwi są w końcu otwarte. Ale zaginęło trochę rzeczy.
Wszystko jest w strefie załadunku. I już tam zostanie.
Zwijamy się! Szybko! Jazda, jazda! Spider! Nie będzie! Szef mówił, że to będzie łatwe, a teraz Spider-Man tu jest? Nieważne, załatw go!
Powiedz szefowi, żeby dał temu miastu spokój!
Dopadnę cię! On tu rzuca! Było się znowu nie pojawiać! Padnij! Wysoko! Zwijamy się!